Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i co, postanowiłem nagrać film, w którym przedstawię Wam maszyny, jakie pojawią się w e, Farmingu dwadzieścia. No oczywiście ktoś mi pisał komentarze, że jest ich no mało, ale no moim zdaniem twórcy gry coś tutaj jednak jeszcze przed premierą e, dodadzą. E, no przynajmniej zobaczymy, czy coś, cokolwiek tutaj dodadzą. E, oczywiście premiera będzie trzeciego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Oczywiście gra będzie kosztowała około trzydzieści złotych, już widzicie, może, macie tutaj przelicznik dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt trzy, no około trzydzieści złotych, więc to nie jest dużo, a spodziewałem się większej liczby, ale w sumie prawie trafiłem, bo trzydzieści trzy złote jakoś tak strzelałem. No i co tutaj pisze nam Farming, że mamy ponad sto autentycznych pojazdów maszyn rolniczych marek, zwierzęta to krowy, świnie, owce i po raz pierwszy y, konie. Po raz pierwszy oczywiście w mobilnym farmingu dziesięć upraw, w tym całkowicie nowe bawełna i owies. E, ogromny, otwarty świat na mapie Blue Lake Valley. Nie wiem, kto wymyślał e, tą nazwę, nie wiem, czy ta mapa ma być jakaś niebieska, że Blue Lake, nie wiem, Valley mi się w ogóle Lake kojarzy jeszcze e, z chipsetami Intela, Coffee Lake, e, Intel Comet Lake, no i tak dalej, no ci co siedzą w tym to wiedzą. No i widok z kokpitu, nie mamy niestety widoku jakiego byśmy chcieli, czyli z pierwszej kamery. No i dobra, przejdźmy do pojazdów. No i pojazdy, no tutaj są wszystkie marki. Case. Co mamy z Case'a? Będziemy mieli ciągnik właśnie takiego oto Case'a siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt Pro o mocy dwieście sześćdziesiąt jeden koni i o prędkości czterdzieści kilometrów na godzinę. Case'a Maxxuma C V X sto czterdzieści pięć o mocy stu czterdziestu, stu siedemdziesięciu pięciu koni. No i znanego nam Case'a Quadtracka. Potem będziemy mieli jeszcze do czynienia z Challengerem M T siedemset czterdzieści trzy, oczywiście o mocy trzystu osiemdziesięciu koni, z Deutschem Farem, tutaj naszym ulubionym Series dziewięć, który będzie miał moc trzysta trzydzieści sześć. Albo tą moc osłabili, albo mi się przynajmniej wydaje. No i dobra, ma, będziemy mieli trzy Fendy. Będzie tutaj ten klon tego właśnie Challengera M T, czyli dziewięćset czterdzieści trzy Vario, staruszek oczywiście, Favorit pięćset piętnaście, który będzie miał sto pięćdziesiąt koni. Tutaj będziemy mieli trzysta osiemdziesiąt w tym Fendzie, a w Fendzie tysiąc Vario będziemy mieli pięćset siedemnaście koni. No i Hardi to jest ten pojazd, który właśnie opryskuje nam rośliny. Pojemność to dziewięć tysięcy litrów i trzysta siedemdziesiąt koni. Pracy roboczej to cztery czterdzieści osiem metrów. J C B oczywiście, Fast Track cztery, cztery tysiące dwieście dwadzieścia, oczywiście z mocą dwieście trzydzieści pięć koni. John Deere, no i mamy John Deere oczywiście sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt R, E, moc trzysta koni, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No w sumie tutaj są taki, tak, to jest, to jest to, to wszystko przeniesione z farminga dziewiętnaście do, do mobilnego, bo tutaj wszystko jest chyba to samo. No nie muszę wam chyba czytać nazw tych i mocy tych ciągników, bo ponieważ to jest zbędne przedłużanie czasu przeze mnie, a przecież wy te ciągniki dobrze znacie. No i mamy Lizardy, mamy ciężarówkę e, o mocy sześćset, sześćset dwadzieścia koni, no i Lizarda pick-upa tego nowego, nie ma tego starego. E, mamy ciężarówkę Mana, e, ciężarówka już chyba była w osiemnastce też Mana. E, mamy New Hollanda jednego na razie, e, na razie mamy też jednego Steyra, e, Profi C V T sto siedemdziesiąt pięć koni, no i mamy chyba jedną, tak, mamy jedną Valtrę A-Series. No i jeżeli chodzi o ciągniki, no ogólnie o pojazdy to tyle. No i kombajny. No i kombajny Capello, mamy tutaj oczywiście przystawkę do kukurydzy, dwanaście metrów, Case'a mamy kombajn do bawełny, mamy Grimmę, kombajny do ziemnia, do buraków i do ziemniaków. Mamy Holmera do buraków, oczywiście dobrze nam znany Holmer. Mamy John Deere'a, jeden kombajn na razie, co prawda, ale myślę, że dodadzą, chociaż, chociaż chyba nawet nie dodadzą, przepraszam, nie dodadzą, bo nie, nie pisze nigdzie coming soon, więc no niestety nie dodadzą, bo zawsze tak pisało, że coming soon, o co chodzi strona producenta. Aha, tutaj mamy Krona, no to Giants now, nowe tutaj jakieś umowy popodpisały, że mają dawać linki. No dobra, mamy Krona Big X tysiąc sto osiemdziesiąt do kukurydzy, no i mamy tutaj w kosiarkach samojezdną kosiarkę z Krona. New Holland, no oczywiście ten staruszek też, pierwszy jakby, którego dostajemy od gry na początek w dziewiętnastce. Pottinger, Ropa, oczywiście do buraków, no i Ziegler, też podstawka do oczywiście kombajnu. No i sprzęt. No i sprzętu jest więcej Alpego i szczerze to pierwszy raz to widzę. Jest to jakiś siewnik, jakiś taki biedny. Amazon, no i tutaj mamy dwa siewniki i oczywiście kultywator. Jeżeli chodzi o Anna Barger, kurde, no nie umiem czytać tych nazw, przepraszam za to. pięć, pięćdziesiąt pięć tysięcy litrów pojemności. Arcusin, mamy oczywiście naszą przyczepę Dobel samozbierającą, mamy kultywator, ten taki duży, nie, to jest kultywator, tak, to jest kultywator. Mamy Bergman, przyczepę samozbierającą, mamy Bokman, tą do koni, przyczepę, mamy Brendala, Do nawozu mamy Elmer, o tego nie przeczytam, no ale mamy przeładowczą przyczepę o dosyć dużej pojemności, jak widać. Farmtech, to jest chyba polska firma z tego co wiem, tak myślę, rozrzutnik obornika. Mamy Fendta, też samozbierającą przyczepę. Mamy również Grimme, siewniki, znaczy sadzarki do ziemniaków. Mamy Hardi, czyli no mamy opryskiwacz. Mamy Horsze. Powiem wam fajnie, żeby jakieś modyfikacje były do, do, do dwudziestki, ale wątpię. Znając Giants, to nie będzie żadnych, żadnych opcji modyfikacji tej gry. No i mamy joskinkę, przyczepę. Tutaj mamy tą beczkę na wodę. No i oczywiście transport zwierząt, Kinze. E, mamy wozy przeładowcze. Tutaj trochę, trochę mniejsze, tamten był większy. E, tutaj mamy zbiornik gnojówki, tutaj mamy krampę, oczywiście przyczepy. E, jedną do ciężarówki, tutaj podstawkę do tego, żeby to on, tą od ciężarówki dopiąć do ciągnika. No i tutaj e, pojemność, no, przyczepy. E, Agroliner, no to e, też znana przyczepa, ona już jest chyba od trzynastki e, i dwadzieścia jeden tysięcy litrów. No i marka Kuhn, no i tutaj mamy dużo rzeczy, bo mamy no, zgrabiarkę, przetrząsar-, zgrabiarki, przetrząsarki, e, jakieś tutaj, e, jak możemy zauważyć, rozrzutniki obornika, rozrzutniki nawozu, opryskiwacze, kultywator, e, nawet mamy presę i tutaj, a, to jest ten, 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 no, rozdrabniacz słony, słomy, co, co pomaga nam ścielać zwierzętom, żeby było czyściej w grze. Oczywiście jeszcze mamy markę Lely, też tutaj ma, nam oferuje zgrabiarkę, Lemken, czyli sadzarkę i siewnik. Co jeszcze mamy? Lizarda. A, z Lizarda mamy przyczepę, dwie beczki. To jest właśnie przyczepa do tych kostek bawełny, no i to też jest do kostek bawełny, tylko że mniejsze, mniejsze. No i tutaj mamy Lud King przyczepę, tą taką dużą amerykańską. Z Fendta mamy kombajn, naszego, naszą dziewiątkę, Pottinger, no to kosiarkę i przetrząsarkę. Z firmy Rabe mamy brony mechaniczne, z Samson Agro mamy tylko zbiornik gnojówki i rozrzutnik obornika. Z Shooter Maker mamy przyczepy, jedną samozbierającą, drugą zwykłą. Oczywiście pojemności tutaj macie. Strumen, mamy też przyczepy, oczywiście jedną zwykłą, drugą też zwykłą. Väderstad mamy oczywiście siewniki dobrze znane. Vicon mamy tylko przetrząsacze, Wilson Trailers no to mamy tylko przyczepy te amerykańskie, no i Zoomer tylko zbiornik gnojówki. No i słuchajcie, piszcie co myślicie o tym farmingu, moim zdaniem jest to naprawdę duża ewolucja, piszcie co też myślicie o maszynach, które zostały właśnie do tego farminga dodane.
E, No i co? Nie będzie chyba więcej maszyn, bo nie pisało Coming Soon, jednak się pomyliłem, a zawsze jak powinny być e, dode- dodawane zawsze przez e, Giantsa maszyny, to pisałoby Coming Soon. Ale co, cóż, no niestety, ja się z wami żegnam, mówił Nocur, cześć, na razie.